Ja uważam, że dla dziecka to jest bardzo trudne, ale ja też uważam, że wiara to jest, wiesz, taka ogromna miłość do bliźniego.
Mhm.
Bardzo, wiesz, też widzę, jak dużo osób, które zajmuje pierwsze ławki w kościele, nie ma Boga w sercu, naprawdę. Jest wiele takich osób i to nie o to chodzi, żeby po prostu grzać tam pierwszą ławkę w kościele, tylko że wiara jest taką jakby miłością też do bliźniego, że więc wiesz, taki duch po prostu postaramy się utrzymać, żeby te najpiękniejsze takie wartości były utrzymane w naszym domu, a później no sama postanowi sobie, czy wiesz, czy będzie chodziła do kościoła, wiesz, takie sama dla siebie, bo ja uważam, że Bóg jest miłością.
Mhm. Mhm.
Jeśli kogoś kochasz, to chcesz do Niego przychodzić.
Mhm.
I
Ale też może nawet nie tyle, co przychodzić, bo zresztą sama teraz nie chodzisz do kościoła, ale chcesz po prostu to widzieć.
tak. Chcesz być, uczestniczyć. Ja dziękuję za każdy dzień, za każdą rzecz.
Tak, no. <clears throat>
Nawet jak dzieją się rzeczy, których nie lubię, które mi się nie podobają, to zawsze mówię sobie gdzieś tam w mojej modlitwie, że na tą chwilę nie rozumiem. Jestem zła, jestem zła.
Mhm.
Jestem naprawdę zła. Ale dziękuję Ci za każdy dzień, bo on mnie gdzieś prowadzi i dziękuję Ci za tą lekcję.
Mhm.
Więc jakby ten duch takiej religii jest obecny, a jak ona go potoczy, to już zostawię jej.
Mhm. Jaką jesteś mamą z perspektywy czasu, jakbyś miała tak sobie spojrzeć względem oczekiwań do siebie i rzeczywistości?
Staram się być najlepszą, jaką tylko potrafię.
Mhm.
I wydaje mi się, że nigdy nie spotka się dziecko, które by powiedziało, że moja mama wszystko zrobiła po latach najlepiej. Zawsze gdzieś dostrzeżemy w swoich rodzicach jakieś rzeczy, w których gdzieś popełnili błąd. Ale ja staram się robić wszystko, żeby być najlepsza w tym i żeby no, jak najmniej miała mi do zarzucenia jakby po latach i staram się być po prostu kochającą, wspierającą mamą.
Mhm. Mhm.
Ciężko mówić, bo ona ma 2 latka, więc jakby daje jej ogrom miłości. Nie tylko ja, ale cała jakby nasza rodzina jest bardzo obecna w jej wychowaniu.
Mhm.